Cześć wszystkim, jesteśmy w sklepie divezone.pl w Toruniu. Zaraz zobaczcie, co tutaj się dzieje u chłopaków. Niech tylko nam samochód przejedzie, bo jest głośno. Pewnie wiele osób tutaj kupowało online. Ja też tutaj kupowałem online, ale niewiele osób było na miejscu fizycznie w sklepie, także dzisiaj wam pokażemy, co się dzieje w divezone.pl.
Musiałem u góry wodę zagrzać.
Cześć.
Cześć, witamy Divezone serdecznie.
Witamy. Tak jest. Może coś nam opowiesz o sklepie na początek?
W największym sklepie w Polsce podobno?
Tak, podobno. Tak słyszałem.
Podobno, no co wam mogę wam powiedzieć? Powierzchnia jest potężna, a sklep niestety przede wszystkim jest bardziej magazynem niż w concept storem, tak jak w Santi. Przemiału mamy dużo, w związku z czym no nie jesteśmy w stanie zrobić jakichś idealnego rozstawienia, ale za to sprzętu jest cała masa, tak? No jak się przejdziecie, to nie są nasze szczyty możliwości może w tej chwili, ale tego jest sporo, tak? Cała masa sprzętu będąca od ręki, w różnych konfiguracjach, praktycznie od góry do dołu.
Jak to jest? Dzisiaj kupujesz, jutro nurkujesz, tak?
Było takie hasło. <laughs> Było takie hasło, jest.
<laughs> Czytelnicy pewnie nie wiedzą, ty też nie, ale ja pierwsze ABC, to znaczy AB, bo tylko maskę i fajkę, ale właśnie kupowałem u was, jak zaczynałem nurkować, także
No jest lepiej, bo jak kiedyś sprawdziliśmy, to się okazało, że 1/3 naszej konkurencji zaczynała zakupy w branży nurkowej od nas, jak <laughs> przez przypadek sprawdziliśmy. Także no nie, na pewno wiele osób miało z nami kontakt, no trudno, żeby nie miało.
widzę, że każdy sobie płetwy dobierze.
No bo raczej mało prawdopodobne, żebyś czegoś nie znalazł. Przynajmniej z tych modeli, które warto brać pod uwagę, tak? No nie mówię o jakichś wynalazkach, które się rzadko sprzedają, ale to, co jest popularne, to, co jest szanowane przez was, no to jest praktycznie od ręki.
Mhm. Mhm, tak jest, tak jest.
Czy Quattro Powery, czy Jetfiny, czy Techfiny, czy Mares Quattro Power, no to wszystko jest praktycznie z półki.
Przypomnij mi, kiedy sklep powstał?
A sklep fizycznie istnieje już grubo, no dwudziestolecie chyba w zeszłym roku nawet, nie?
Dwudziestolecie, czyli trochę widzieliście, jak się rynek zmienia.
O, troszkę widzieliśmy. No ja jestem w sklepie gdzieś w tej chwili chyba 14 rok, no że mam troszkę mniejsze spektrum wiedzy i doświadczenia, no nie całego, tak, no ale już trochę to trwa.
Doświadczenie. Mhm. Trochę to trwa.
Trochę to już trwa.
Tak jest. To co, może pójdziemy na górę, pokażemy, co tam macie.
Tak, możemy zobaczyć, co mamy jeszcze u góry. Cześć.
Dodzwoniła się?
Za chwilę cię na górze.
Dobra.
To jest główna część sklepu. U góry jest troszkę lepiej, fajniej. Wygląda jak w sklepie, <laughs> nie jak w magazynie. Chociaż mamy takie smaczki, które nie mieszczą się nigdzie i stoją na zewnątrz.
Tak jest.
To jest część sucharowa. Pomieszczenie dedykowane suchym skafandrom. Suchary, ocieplacze. Chwilowo też afterdive z braku przestrzeni do powieszenia.
Mhm.
O, po drodze jeden z dodatkowych magazynów. Nie wiem, na ile zobaczycie, co tam jest. No i tu jest coś, strefa mokrych pianek.
Strefa mokrych pianek.
Scuba Pro, Mares, Aqualung, Bare oczywiście, czwarty element. Cóż jeszcze tutaj?
Trochę ciemno, ale na pewno musicie nam uwierzyć, że jest tutaj tego sporo sprzętu.
Pardon.
O, jest lepiej.
Jest lepiej. No, niestety zasłon okna trochę się nagrzewa.
Także tak jak mówiliśmy, jest wszystko, ale jak będzie potrzebny rozmiar, to go nie ma.
Nie no, tak źle nie jest, ale no niestety prawa Murphy'ego czasami rządzą.
<laughs>
Nic tu nie zrobimy.
Tak jest, tak jest. No to super, to super.
No do pozostałych magazynów nie będę was wprowadzał, bo to są już takie typowe magazyny.
Wiadomo, wiadomo. Ile zamówień robicie miesięcznie, jeżeli to nie tajemnica?
Nie wiem, no wczoraj jeden z kurierów odebrał 50 paczek. A współpracujemy z 4, 5 firmami kurierskimi, także tyle tylko pamiętam, że wczoraj jeden konkretnie, jak go pytaliśmy się, powiedział, że ma zeskanowany 50 przesyłek.
Mhm. To super. Tak jak widzicie, tak wygląda cały sklep. Więcej informacji o nowościach myślę, że napiszemy, damy znać, będziecie mieli link na dole pod filmem.
Na bieżąco.
I do zobaczenia. Hej, trzymajcie się.
Cześć.